Hej, hej, gramy sobie dzisiaj Wiedźmą. Wziąłem sobie zielone Memento Mori, które pozwala zabić kogoś, kto miał dwa stany wiszenia na haku. Jeśli chodzi o perki, mamy Skażoną Interwencję, Pożeracz Nadziei, Ruinę i Make Your Choice. I addony. Możemy się teleportować o 30% z większej odległości. Dodatkowo, jak survivorzy uruchomią pułapki, nie wiedzą o tym. Słyszałem tu kogoś? No właśnie. Dobra, niech sobie ucieka. Chociaż ty, co on robi? Ty, co jest? Już mi zniszczyli swoją drogą totemik. Nie jestem pewien, czy to była ruina, czy pożeracz nadziei, więc podnosimy chłopa. Nie wiem, co on robi, ale dobra, daje się powiesić, to go po prostu powieśmy. Tu mamy już trapkę gotową, więc jest mega spoko. I tu widzę Jane, czy jak ona tam ma na imię. Tą w każdym razie z Resident Evil. Jest okej. Chcę coś lepić. Ma jakąś bardzo potężną latarkę. <laughs> Ale niezbyt dobrze umie z niej korzystać. Okej, Dead Hard. I drugie leżenie, super. Dobra, niech Steve sobie ucieka. My ją wieszamy od razu. Świetny początek meczu. Rozstawmy pułapkę. Podnieśli ją, okej. Zadziałał nasz perk Make Your Choice. Oni uciekli gdzieś do boku. Tutaj są. Ale dobra, Make Your Choice jest na rannym, więc już nie ma co się pocić, żeby za nim gonić. Powieśmy ją po prostu drugi raz. Tu mamy hak. Okej, uruchomili milion naszych pułapek, więc jest nie za ciekawie. Rozstawmy trapka jednego z tej strony i jednego gdzieś może tu. Tu jest paleta, więc też by wypadało. Nie mamy żadnych trapków na mapie, co mnie troszeczkę martwi. Dajmy sobie tutaj przy genie. Dajmy cały czas nasz totem. Tylko pytanie, który to został, ale chyba pożeracz nadziei, tak jest, bo nam się świeci. Czy nie mamy ruin? Okej, jest dobrze.
Czy tu po lewej kogoś nie widziałem? Przypadkiem? Chyba nie. Dobra. Aktywowała pułapkę jakimś cudem, pomimo że się skradała. Możemy za nią pogonić. Spoczko. Dobra, niech chce nas oślepi. Zniszczymy paletę zawczasu. I to jest dobre miejsce, żeby postawić trapkę. Ona nas chciała tutaj oślepić. Okej, tamta się poddała swoją drogą. Gdzie ty, koleżanko, uciekasz? Zniszczmy sobie może te drzwi. Niestety już ją zgubiłem. Tu były scratch marki. Okej. 3 geny do końca. Możemy zrobić tutaj trapka. I zostanie nam jeszcze jeden, to go w sumie zachowajmy na jakiegoś loopa, żeby postawić. Albo wiecie co? Tego trapka postawmy tutaj. Ten totem jest na widoku. Oni może się boją, że to jest na przykład Scorched Earth, czy jakoś tak się to nazywa. Okej, teleportujmy się. Gdzie ty jesteś? Ty, co jest? Okej. Chłop zniknął. Nie ma go. Uruchomił trapkę i go nie ma. Się teleportowaliśmy praktycznie od razu. Tu mamy paletę, ale już nie mamy dostępnych trapków. Okej, zacznijmy chodzić może po generatorach. To się będzie mijać zaraz celem. Tamten coś czuję, że mogą robić. Tak jest. Dwójka. Super. Okej, oślepi nas, ale my niszczymy paletę, więc nic złego. Pytanie, co z tym Steve'em? Steve nam gdzieś uciekł. Czy oni wrócili do gena? Ona jest po prawej. Ja sobie bym chciał go kopnąć, okej, on go robił. Super. Dwójka rannych. My go kopiemy od razu. Najgorsze, że nie mamy dostępnych trapków. W sensie wiem, że mógłbym zresetować, ale chciałbym jednak grę skończyć w tamtym obszarze, gdzie mamy ich po prostu od groma. Kurde, ładnie zagrał. Nie niszczmy chwilowo. Kurde, myślałem, że może pobiegnie uruchomić trapkę. Skończony został gen. Okej. Dead Hard.
Dobra, udało się go powalić. Będzie jego drugie wiszenie. Niszczymy paletę. Zresetujmy w sumie trapkę w tym miejscu. Tamci się wyleczyli. Kości chyba nie postawili, bo bym słyszał, ewentualnie nie zwróciłem uwagi. I na który hak go weźmiemy? Może na ten po prostu, co? Super. I teraz tak, tu mamy dwa geny, tam mamy dwa geny. Na pewno chcemy, żeby ten został cały, więc tamten, żeby zrobili. Nikogo nie widzę. Więc wróćmy troszeczkę bliżej haka. Tu, okej, widziałem cię. To jest hit. Zdjęli go. Czy my się zdołamy tam jakoś teleportować? Nie bardzo. No więc ją gonimy. Okej, udało się jeszcze złapać w trakcie, jak przeskakiwała przez okno. Tu mamy hak, więc sobie go od razu wieszamy. I tu już wypadałoby zostawić trapkę, co? Chociaż tam są dwie. Więc może z tej strony? Ty, a zostawmy w tym miejscu. Czekajcie. Okej, ona aktywowała trapkę, uciekła. Gdzie ty jesteś, koleżanko? Mamy 3 staki na pożeraczu nadziei, więc teraz powalamy wszystkich na hita. Dodatkowo on jeszcze jest wyeksponowany za pomocą Make Your Choice. Czy was tu znajdziemy? Nie. A jakieś scratch marki może dookoła? Nie, czyli wy gdzieś musicie tu być. Chyba. Nie minęło jeszcze 7 sekund, wątpię. Kurde, aż dziwne. Okej. Leży i tu widzieliśmy drugą koleżankę, więc ją od razu gonimy. Musimy zrobić presję. Wbiegła do środka. Dobra, dwójka leży, super. Wieszamy najpierw Steve'a. Albo w sumie możemy go zabić, więc to zróbmy. Oj. <laughs> To niezłe memento na śmietniku, którego nie widać. No niestety. <laughs> Przepraszam, nie przewidziałem sobie tego. Okej, gdzie jesteś ty? Tu gdzieś jęczysz. Tu żeś już podpełzło daleko. Czy ty masz Decisive Strike'a? Nie masz. Powiesimy cię chyba na górce, co?
Jeżeli cię doniesiemy, to może być problem. Nie gadaj. Z tej trzeciej strony jest wejście? XD. Ale tam była strefa bez haków. Jeszcze się zderzyłem oczywiście. Dobra, biegnie prosto na trapka. Dobra, udało się. W sumie postawmy takiego na środku tutaj. I tamta została sama. Może być ciężko ją trafić. Ogólnie jest pożeracz nadziei cały czas aktywny. Tu mamy hak w sumie, więc możemy postawić. W sensie postawić, powiesić. I gdzie jest teraz ostatni z survivorów? Ten gen nie był robiony. Ten gen nie jest robiony i ten chyba też nie był, prawda? Prawda. Wiecie co, postawmy sobie tutaj trapkę, jakby ona tu biegła. Jakiegoś hacza. Kurde, nie trafiłem. Dobra, odświeżmy trapka. Ta chce się chyba zabić, albo nie trafiła po prostu z skill checka. Jak się z tym minąłem, to ja nie wiem. Ona biegła tam, ale dobra, mniejsza. Bierzemy ją, wieszamy i mamy 4 fragi. Czy cię doniesiemy tylko? Powinniśmy. Więc na spokojnie. Super. 4 fragi zrobione. I dziękuję, dobranoc. <laughs> Hagiem bardzo przyjemnie mi się gra. Jest jeden z moich ulubionych killerów. Jeszcze uwielbiam Legiona. Chyba zresztą to mówiłem, jak grałem Legionem, ale dobra. Udało się zrobić 4 fragi, jest świetnie. Ten addon, że nie widać, jak się uruchomi trapka, jest po prostu broken. Jest najlepszy addon na Wiedźmę, moim zdaniem. Dobra, nikt nie uciekł, ofiara, super, wszystko zajebiście. Zobaczymy, jak jeszcze z punktami i z rangą. Swoją drogą questa zrobiliśmy. Okej, ranga prawie 2 razy, no niestety troszeczkę zabrakło. Punkt 26 tysięcy, super. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia.